Siemanko Limonianko! Z tej strony Sibidau i chciałem wam też y, nagrać znowu kalendarz i od razu odpowiedzieć na wasze jedno pytanie, które mi zadawaliście pod filmikami. Czyli jak się z wami witam? Witam się z wami siemanko Limonianko. A czemu? Bo limonkowy to mój ulubiony kolor. Jak pewnie zobaczyliście po części mojego ubioru. Na przykład po okularach i po bluzie, po wydruku na bluzie, którą teraz mam. A teraz przejdźmy do rzeczy i otwórzmy kalendarze. Mamy Star Wars i Minecraft. Tak jak mówiłem, będziemy zaczynać od Minecrafta, bo łatwiej znaleźć numerek, bo mają większe. Ostatnio był ósmy i mieliśmy kotka. Więc teraz otwieramy dziewiątkę, która jest tutaj. Obok jest siedemnastka, szesnastka, dwudziestka i dwudziestka czwórka. A my mamy Steve'a i Enchanting Table z Minecrafta. Trzeba otworzyć i mamy Steve'a, hełm i głowa Steve'a, nogi Steve'a, hełm Steve'a, książka, taka podkładka na książkę, obudowa do Enchanting Table i jakiś, i jakiś, co to jest? Kilof jakiś? To jest jakiś kilof, patrzcie.
Nie chcę się zoomować. Połóż może tutaj i spróbujemy.
Wiem, to jest tego ekwipunek i to jest kilof.
No to pokaż.
Chyba.
O, tak. No, wygląda na kilo.
Jakby miał w ręce coś ze swojego ekwipunku. Tu ma kilof w ręce, a tu ma ekwipunek. I też kilof. Ma dwa kilofy. A może to nie jest kilof? Napiszcie, co według was to jest. Bo według mnie jakiś kilof. A może jakaś monetka? Albo exp, którym będzie enchantować. Ej, dobra, mamy Steve'a. I to świąteczną wersję, tak jak mieliśmy Alex świąteczną.
No to pokaż nam bliżej tutaj.
Alex miała sweterek świąteczny z creeperem, a on ma z bałwankiem.
A. No po, połóż ich.
I obydwoje mają taki blocz, taką, o, taki coś. Mi się taką,
No. Który wam się bardziej podoba?
mi się bardziej podoba Steve.
Mi też. <laughs> Chociaż powinnam być za dziewczyną.
Nie powinna się.
Dobra, i teraz taki o, żeby szczepić się ze sobą, przez to będzie się lepiej trzymać. Tak to wygląda bez książki, którą dodajemy teraz. Nawet fajne.
Dzisiaj jakiś problem z zoomowaniem.
Według mnie powinno być takie, że ona jest lekko przymknięta.
Są takie książki przecież w kalendarzach Alicji były.
W Lego Friends są.
No.
Ale też są fajne. Bo ta książka w Minecrafcie jak się odejdzie, to jest taka przymknięta, a jak się podejdzie, to jest, to się otwiera. Więc fajnie by było, gdyby była taka książka. Aha, zapomniałem znowu to pudełeczko.
Jak co odcinek. Standardzik. A to w takim razie my tu ogarniemy. Weźmiemy następny kata- katalog. Kalendarz. No widzicie, tutaj przejęzyczenia matki. A tutaj
Już cięż, ciężkie to jest.
coraz więcej tych dodatków masz.
Większość to tak naprawdę z, klos, z klocków Lego. Bo mam ich tutaj tyle. I to jest dziewiątka.
No. Dajcie znać, czy będziecie chcieli yy, oglądać, jak Kuba składa zestawy, czy już gotowe.
No.
Zobaczyć.
Ze składania to by były pewnie live'y.
Dobra, mamy dziewiąteczkę. Co tutaj?
Pudełeczko z jakimiś rzeczami w środku. A, częściami robotów w środku.
No, zobaczcie.
Słabe. Patrzcie.
No co, chyba słaby ten kalendarz Star Wars w tym roku.
Składacie roboty.
I co już?
Tak, bo to są...
Pokaż.
To jest noga C trzy P O. Nogi tego robota o tego. I część ciała, nie wiem jakiego, ale też robota jakiegoś.
Czyli zapasowe. A, no to faktycznie. Dajcie znać w komentarzach, czy według Was też to jest słabe.
A ciekawe jakby to wyglądało przy nim. Jakby na przykład tak... Ej, bo teraz można mu tak wymienić. O, i będzie miał teraz na przykład taką. Na przykład, że mu się spaliła to. No nie wiem. Będziemy mogli im wymieniać te. A tego będzie można podmienić na takiego bardziej złotego, bo on normalnie jest taki żółty trochę.
No ale zobaczcie, tutaj też chyba będzie złoty, czy nie?
A, bo oni dodali takie, patrzcie, tutaj jest y, rzeczy do, do naprawiania tych robotów.
A tu jeszcze tutaj, zobaczcie, taka skrzynka będzie. Tutaj masz.
No. Nie, ona jest obrazkiem. To jest skrzynka, która będzie. To będą rzeczy do naprawiania, to będzie skrzynka kolejna. Czyli w kalenda- to będzie taki kalendarz jak y, fabryka robotów, można powiedzieć. Że będzie związany z robotami bardziej. Więc jeżeli będzie takich więcej, to trochę słabo. Więc według mnie dzisiaj wygrywa Lego Minecraft, bo było więcej, ładniej to wyglądało. Nie dali nam jakiejś skrzynki po prostu z częściami robotów.
No jeszcze była figurka.
No. Znaczy tak naprawdę tu mamy części figurek. Więc wygrywa dzisiaj Minecraft. Więc ja się z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!